Dobrze. Przechodzimy do punktu 26. Jest to podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji dotyczącej regulacji trybu powoływania społecznych asystentów radnych Rady Miasta Bielsk Podlaski. A więc projekt uchwały został dostarczony Państwu. Komisja Skarg i Wniosków dostarczyła taki projekt uchwały, ale poinformuję też Państwa o wynikach prac Komisji Rady Miasta. I tak Komisja Oświaty, Kultury, Sportu, Rekreacji oraz Rodziny, Zdrowia, Promocji Miasta i Współpracy ze Społecznościami Lokalnymi Rady Miasta Bielsk Podlaski. Komisja przyjęła wniosek, aby w paragrafie pierwszym uchwały, aby paragraf pierwszy uchwały otrzymał brzmienie: uwzględnić petycję złożoną przez pana, i tutaj kropeczki, z dnia 12 listopada 2020 roku w sprawie regulacji trybu powoływania społecznych asystentów radnych Rady Miasta Bielsk Podlaski oraz nadanie nowej treści uzasadnienia do projektu uchwały. Uchwała o samorządzie gminnym nakłada na gminę obowiązek wprowadzenia idei samorządowej, a społeczny asystent radnego wpisuje się w tę ideę. Komisja pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały z uwzględnieniem przyjętego wniosku. Komisja do Spraw Inwestycji, Gospodarki Przestrzennej, Komunalnej, Rozwoju Gospodarczego oraz Porządku i Bezpieczeństwa Publicznego. Komisja negatywnie zaopiniowała projekt uchwały. Komisja Finansów i Budżetu Miasta. Komisja pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Otwieram dyskusję. Do dyskusji zgłosiła się pani radna Iwona Kołos. Udzielam głosu. Romek, zmienisz mnie po tym punkcie? Po tym punkcie, jak to? Zaraz nie wiemy. A coś już. Proszę jeszcze raz się zgłosić. Udzielam pani głosu, pani radna Iwona Kołos.
Jestem?
Ale nie mamy pani. U mnie nie ma, nie ma, nie ma. Nie. Ale jeszcze ja nie mam pani radnej. Panie Mirku, ja jeszcze nie mam. Właśnie, u mnie.
Ale u mnie nie ma jeszcze. Zaraz chwileczkę, bo jeszcze ja nie mam pani.
Część osób już ma.
To zamknę. Wszyscy mają? I panią Iwonę. A więc pani radna Iwona Kołos, udzielam pani głosu, proszę mówić.
Proszę Państwa, ja na Komisji Oświaty złożyłam wniosek, żeby zakończyć ten temat powoływania społecznych asystentów radnych, bo będziemy się ciągnęli z tym tematem w nieskończoność, jeżeli będziemy tak przegłosowywać, żeby uznać to za wniosek jakby zasadny i temat po prostu zakończyć. To, czy my będziemy mieli społecznych asystentów radnych, czy nie, to jest sprawa otwarta każdego radnego, nikt nikomu niczego nie narzuca. I taki złożyłam wniosek na Komisji Oświaty i tak przegłosowaliśmy na Komisji Oświaty, żeby po prostu zamknąć ten temat i nie ciągnąć tego w nieskończoność. Także proszę o przegłosowanie, jak możecie Państwo, przemyślcie to i po prostu zakończmy ten temat petycji i powoływania asystentów radnych. Także tylko tyle. Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Tomasz Sulima zgłosił się, udzielam głosu.
Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, ja nie lubię się powtarzać, bo ta dyskusja już była. Natomiast jeżeli tą petycję postanowimy w większości uwzględnić, to będzie otwarcie furtki na rzeczy nieznane zupełnie tak naprawdę. My nie potrafimy teraz powiedzieć, jakie są prawa i obowiązki asystentów radnych, dlatego że ten bubel prawny, który pani radna proponuje, oznacza, że wszystko jest w tym momencie możliwe. Pani mówi, że nie ma żadnego umocowania w prawie, to znaczy nie ma tego w ustawie o samorządzie gminnym. My to wiemy, że tego nie ma. W tym momencie, tak na dobrą sprawę, prerogatywy asystentów radnych mogą być nieobliczalne. Nie wiemy tego tak naprawdę. Czy asystent tu może usiąść? Nie wiemy tego. Jeżeli pani chce to przyjąć, to będzie mógł pewnie, a może i nie będzie mógł usiąść. Nie wiemy tego. To jest bubel prawny, dlatego że nie ma podstaw w ustawie, która pisana jest w Sejmie i w Senacie. Powstanie nowelizacja o samorządzie gminnym, która uwzględnia asystentów, będę za. Natomiast teraz pani namawia nas tutaj, naciąga nas na bubel prawny. Niestety. Ja nie mam nic przeciw asystentom społecznym. Pani chce, może pani ich mieć.
Nikt nie zabrania tak naprawdę, żadna instancja tego nie zabrania. Natomiast jeżeli my to przyjmiemy, nie mając podstaw prawnych, nie mając zabezpieczenia w ustawie, otwieramy furtkę w nieznane po prostu. To jest niebezpieczne. To jest naprawdę niebezpieczne i nieodpowiedzialne. Tak uważam. Będę głosował za nieuwzględnieniem tej petycji, dopóki nie ma w prawie, nie ma podstaw. To takie przypadki jak młodzieżowe rady miejskie, to zostało wprowadzone, znowelizowana została ustawa o samorządzie gminnym. Jeżeli zostanie znowelizowana w sprawie asystentów, uwzględnię, to mogę być na tak, ale w tej sytuacji to jest otwieranie puszki Pandory. Przepraszam, ale tak jest. Dziękuję.
Dziękuję. Ad vocem pani radna Iwona Koc. Udzielam głosu.
Rządy jak chociażby Lublin w takim razie mają również bubel prawny. Ma pan rację w takim razie.
Przerwy zrobić, bo mi się też siku.
No, trzeba by było tego prezydenta Lublina zadzwonić, jakie to buble prawne wprowadzają oni jako samorządowcy w Lublinie. Bo Lublin przyjął. Nie tylko Lublin. Mamy samorządy, duże samorządy w Polsce, które to przyjęły. A opracowywaliśmy różne rzeczy i opracowanie regulaminu takiego radnego, asystenta radnego, przepraszam, asystenta radnego, możemy się nad tym zastanowić, może będzie grupa chętnych osób, w tym ja na przykład. I taki regulamin stworzymy. I to będzie nasz wewnętrzny regulamin, który możemy się posługiwać. Nikt nam nie zabrania, a otwarcie w kierunku takich właśnie samorządowych działań to jest jakby taki, powiedziałabym, dobra procedura, która powinna być raczej plusem naszym, a nie minusem. Ja domyślam się, że samorządy takie jak Lublin, nie tylko Lublin, mają wewnętrzne procedury, wewnętrzne ustalenia, jak funkcjonuje asystent radnego. I taką procedurę, ale my stworzymy to. No co mamy tworzyć, jeżeli my jeszcze nie wiemy, czy to w ogóle przejdzie. Jak nam to przejdzie, to stworzymy wtedy. Jak nam to przejdzie, to stworzymy sobie procedurę, jak funkcjonuje, jakie są zasady funkcjonowania asystenta.
Dobrze, tu ustalone, że odrzucamy.
Ktoś chce, ktoś nie chce.
Tak?
Mamy budować jakieś takie dobre praktyki samorządowe. Możemy skupić się na uczniach klas maturalnych, którzy chcą w tym kierunku iść, nie wiem, w kierunku właśnie administracji, czegoś takiego. Ja mam takie zdanie. Nie to, pan ma własne zdanie, mam własne, ale ma pan rację. Bubel, Lublin stworzył bubel samorządowy. Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Tomasz Sulima, udzielam głosu. Nie ma pana znowu.
Podejrzewam, że jeżeli ma takie rozwiązania, to ono jest zapisane. Ono ma
Nie ma tak. Proszę Państwa, proszę się wstrzymać od dyskusji, ponieważ mamy problemy. <laughs> To co? A nie ma zgłoszeń więcej do dyskusji, tak? Nie, Piotr Wawulski, tak? A więc udzielam panu radnemu Piotrowi Wawulskiemu głos. Jest.
Jestem, tak? Pana Przewodniczącego. Dziękuję, panie Przewodniczący. Panie Tomaszu, problemem jest to, kto zgłosił tą petycję. Nie co zgłosił, tylko kto. To jest jedna sprawa, to jest jasna sprawa. Teraz pan powiedział, że to jest bubel prawny, Iwona mówi o jakimś tam Lublinie. Ja tylko wszedłem sobie tak pierwsze z brzegu, Zgierz, Łódź, gdzieś jeszcze widziałem jakieś miejscowości, Białystok planuje, czy już zrobił nawet Poznań, logowanie mają do asystenta radnego. Wszyscy są ciemnogrodem. My jesteśmy ostoją prawa. Czasami trzeba poczytać coś. Naprawdę. Ja już rozmawiałem na przykład z nauczycielami z Białowskiego Ogólniaka. Chętnych mają z czwartej klasy dzieciaki, które tam WOS, czy to jakoś inaczej się teraz nazywa, są chętni, żeby popracować sobie. Naprawdę, dajmy tą szansę. To nie jest, Tomek, coś, co się stanie, jakiś Armagedon. To naprawdę nie jest, będzie, nikt nie zginie przy tym. Dziękuję.
Dziękuję. Adwocent pan radny Tomasz Sulima. Udzielam głosu.
Panie radny, a co stoi na przeszkodzie teraz, aby ta młodzież mogła pomagać panu, mi, pracy radnego? Nie stoi nic na przeszkodzie. Asystenci nieformalni mogą istnieć już teraz. Natomiast ja mówię o sytuacji, w której my nie, i pan to potwierdzi, my nie znamy praw i obowiązków, bo w petycji złożonej przez mieszkańca miasta to nie zostało uregulowane. W tych miastach, które pan wymienił, nie znam szczegółów, podejrzewam, że to jest uregulowane od A do Z. To jest regulamin, to jest jakiś statut. Oni wiedzą, co mogą, czego nie mogą. I teraz tak, odwróćmy kolejność. Najpierw zmieńmy statut miasta, a wtedy przyjmijmy tę petycję. Naprawdę, ja tu jestem właśnie od tego, jako radny, żeby też między innymi strzec miasto od skutków negatywnych. Tych skutków może nie być. Może nie być tych skutków.
Ale one mogą nastąpić, dlatego jeżeli przyjmujemy złe prawo, a w tym kraju niestety coraz częściej przyjmuje się złe prawo, że nie działa albo jest na kolanie, to skutki mogą być opłakane, będziemy musieli się z tego wycofać. Także moja propozycja: zmienić kolejność, czyli przygotować najpierw miasto do tego w sposób formalny w statucie, w regulaminie, a wtedy przyjąć, uwzględnić tą petycję. Na dzień dzisiejszy ja nie widzę podstaw. Gdyby ta petycja jeszcze miała w sobie faktycznie jakieś rozwinięcie, tak, obradowaliśmy na Komisji Skarg i Wniosków i Petycji, były ożywione dyskusje, nie widziałem tego. Ta petycja to jest wyrażenie dobrej woli. Ja to odbieram jako pewną petycję intencjonalną, to znaczy, że chcemy w tym kierunku pójść, ale zanim tam pójdziemy, moja propozycja jednak przygotujmy się, naprawdę przygotujmy się w sposób prawny, zabezpieczmy się po prostu, jako miasto.
Trzeba by zakończyć to.
Dziękuję.
Dziękuję. Adwocent pan Piotr Wawulski, tak? Udzielam panu głosu. Nie ma. Nie ma, nie ma, nie widzę. Nie, a już zaraz chwileczkę, może się włączy. Momencik. Już proszę.
Tak, tylko tutaj do Tomka. Tylko ta petycja złożona została kilka miesięcy temu. My tak wałkujemy ją, przekładamy. Komisja mówi nie, radni mówią tak. Nie słychać mnie?
Ja, słychać, słychać. Do mikrofonu proszę, do słuchawki.
My to wałkujemy ten temat. I żeby była dobra wola ze strony Urzędu Miasta, tak jak mówisz z twojej strony, że to jest fajny pomysł, no to do tej pory byśmy przygotowali to wszystko, zmiany w statucie, dzisiaj byśmy mieli tych asystentów, albo byśmy ich nie mieli, a w tej chwili jest zła wola, żeby tego nie robić, bo wiadomo, o kogo chodzi. Tomek, to taka jest prawda. To tak samo jest teraz petycja złożona przez tego samego mieszkańca odnośnie transmisji online chyba komisji bodajże. To też jest negatywna opinia komisji skarg i wniosków, do której jesteś członkiem. No po co? Bo to ta osoba bez sensu w ogóle, kompletnie. Znaczy, tak mi się wydaje, to jest moja prywatna opinia. Ale tutaj się naprawdę nic nie stanie, jeżeli ten asystent rodzinny będzie mógł być i pójdźmy, żeby było, mówię, dobra wola, to trzy miesiące temu już ta petycja była na biurku i można było robić różnego rodzaju zmiany, posiłkować się innymi gminami, które mają takich asystentów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ale jeszcze tu zgłosiła się pani sekretarz Tamara Korycka. Dzień dobry, witam panią i udzielam głosu.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Słuchałam, słuchałam i tak się zastanawiałam, czy zabrać głos, czy nie zabrać głosu. Bo tak myślałam sobie, że jak i tak powiem, to i tak niektórzy radni powiedzą w przeciwnym kierunku. Ja chcę zwrócić Państwa na takie sprawy uwagę, żeby tutaj pan radny Tomasz Sulima mówił o statucie. Pan radny Piotr Pawulski powiedział, że gdyby była dobra wola urzędu, to już statut można byłoby zmienić zapisy w statucie. Proszę Państwa, żeby zmienić zapisy w statucie, to musi być do tego podstawa prawna. W uzasadnieniu jest informacja o tym, że takiej podstawy prawnej nie ma. To, że Państwo mówicie, że funkcjonują takie uchwały podjęte przez samorządy i istnieją asystenci, społeczni asystenci radnych, tak, to fakt. Natomiast powiem Państwu tak, że pani radna Iwona Kołos mówi o uchwale podjętej przez miasto Lublin. Ja się dokładnie, bardzo jakby wgłębiłam w tę sprawę i rzeczywiście projekt dla miasta Lublina był podjęcia takiej uchwały, natomiast ona nie zaistniała w mieście Lublin. Z tego, co mi wiadomo, istnieje, podjęta została uchwała w mieście Łódź, ale proszę Państwa, to była uchwała albo 2003, albo 2007 rok, już teraz dokładnie nie pamiętam, ale to było dawno. To była uchwała w sprawie powołania asystentów, społecznych asystentów radnych. Wtedy, w tych czasach, być może nadzór nie zauważył, no nie wiem, umknął ten temat, nadzór wojewody. Natomiast, proszę Państwa, sprawa, która jest w uzasadnieniu do tej uchwały uwypuklona, to to, że sprawą zajęły się wojewódzkie sądy administracyjne. Otóż niektóre samorządy temat społecznych asystentów radnych zapragnęły właśnie uregulować w statucie. A wiemy, że statut to jest akt prawa miejscowego. I wojewodowie wszczynali rozstrzygnięcia i wydali rozstrzygnięcia nadzorcze uchylające takie zapisy, to co macie Państwo wpisane, uchylające zapisy wskazujące na to, że nie ma do tego podstawy prawnej. Rozstrzygnięcia wojewodów były zaskarżane do wojewódzkich sądów administracyjnych. I macie Państwo wpisane, że między innymi Wojewódzki Sąd Administracyjny w Gdańsku i Wojewódzki Sąd Administracyjny w Gliwicach Jednoznacznie się wypowiedziały i stwierdziły, że brak jest przepisów stanowiących podstawę do tworzenia przez Radę funkcji społecznych asystentów, a tym bardziej do ustanawiania unormowań dotyczących zasad ich funkcjonowania. Więc skoro wypowiedziały się sądy i w sprawie statutów, w których samorządy chciały unormować te sprawy, no to chyba jest oczywiste. Jasno jest wskazane, że podstawy prawnej nie ma. I dlatego to nie jest to, że dobra wola. Właśnie urząd bardzo się zagłębił. Zagłębiliśmy się w tę sprawę, przeanalizowaliśmy tę sprawę i przedstawiliśmy. I dlatego, no właśnie, to jest to, co jest w uzasadnieniu wyłuskane, to jest przedstawienie, że takiej decyzji Rada nie powinna podjąć, ponieważ to nie jest zgodne z prawem. To Rada stanowi prawo i, tak jak pan radny Tomasz Sulima powiedział, ma tworzyć przepisy niezgodne z prawem. Tak, zastanówcie się Państwo. Oczywiście decyzja należy do Państwa, ale my z urzędu zrobiliśmy wszystko, żeby Państwu przedstawić, jak rzeczywiście jest. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. A więc wyczerpaliśmy listę zgłoszeń. Zamykam dyskusję, proszę Państwa. I ponieważ jest wniosek Komisji Oświaty, na początku Państwo macie ten wniosek, a więc wniosek ten, w którym mowa jest o tym, żeby uwzględnić petycję złożoną przez pana X w dniu 12 listopada 2021 roku w sprawie regulacji trybu powoływania społecznych inspektorów, przepraszam, społecznych asystentów radnych Rady Miasta Bielsk Podlaski. Ten wniosek poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tego wniosku, proszę przycisnąć przycisk za i podnieść rękę. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw i podnieść rękę. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuję się i podnieść rękę. Informuję, że w głosowaniu jawnym za przyjęciem wniosku głosowało 7 radnych, przeciw 8, 3 osoby wstrzymały się od głosu, 3 radnych jest nieobecnych, a więc wniosek nie uzyskał wymaganej większości. Proszę Państwa, teraz poddaję pod głosowanie projekt uchwały bez wniosku, który nie został przyjęty. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji, proszę przycisnąć przycisk za i podnieść rękę. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw i podnieść rękę. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuję się i podnieść rękę.
Prosimy jeszcze głosowanie. Informuję, że za podjęciem uchwały głosowało 8 radnych, przeciw 7, 3 osoby wstrzymały się od głosu, 3 osoby są nieobecne, a więc uchwała została podjęta. Ogłaszam 10-minutową przerwę.